Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj przyjrzymy się Psalmowi 123, żarliwej modlitwie o miłosierdzie. Psalm ten odzwierciedla wołanie udręczonej duszy, która w chwilach ucisku zwraca się do Boga o pomoc. Choć jest to krótki psalm, jego głębokie przesłanie o całkowitej zależności od Boga i zaufaniu w Jego miłosierdzie zaprasza nas do zbliżenia się do Stwórcy z pokorą i nadzieją. Zagłębmy się w ten psalm, zastanawiając się nad jego aktualnością zarówno w kontekście historycznym, jak i w naszym codziennym życiu. Psalm 123 należy do zbioru psalmów znanych jako pieśni pielgrzymkowe lub pieśni wniebowstąpienia, które tradycyjnie śpiewali Izraelici podczas pielgrzymek do Jerozolimy na święta religijne. Pieśni te były śpiewane, gdy wierni wchodzili na górę Syjon, gdzie znajdowała się świątynia. Tematyka tych psalmów jest często wyrazem zależności od Boga w trudnych chwilach. I Psalm 123 nie jest wyjątkiem. Objawia lud, który cierpi z powodu pogardy ze strony aroganckich i niegodziwych, ale który pozostaje niezmienny w nadziei, że Bóg w swoim wielkim miłosierdziu przyniesie wybawienie. Kontekst tego psalmu zdaje się odzwierciedlać okres, kiedy naród izraelski stawiał czoła wrogości i uciskowi, czy to ze strony wrogich narodów, czy władz lokalnych. Psalmista, przemawiając w imieniu wszystkich cierpiących, podnosi oczy ku Bogu, uznając, że tylko Pan może okazać miłosierdzie i ulgę. To wołanie o miłosierdzie nie jest zwykłą prośbą, ale krzykiem rozpaczy, ukazującym, jak głęboko psalmista i jego lud potrzebują Bożej pomocy. Psalm ukazuje jednak także pewność, że Bóg w swoim czasie odpowie na wołanie swego ludu. Do was wznoszę oczy moje, wy, którzy zasiadacie na tronie w niebiosach. Psalmista rozpoczyna swoją modlitwę gestem podniesienia oczu, co symbolizuje poszukiwanie pomocy i przewodnictwa u Boga. Ten obraz patrzenia w górę odzwierciedla postawę pokory i zależności, postawę kogoś, kto uznaje, że rozwiązanie jego problemów nie jest na ziemi, ale w niebie. Odniesienie do Boga jako tronującego w niebiosach wzmacnia jego absolutną władzę i suwerenność. Psalmista pamięta, że Bóg nie jest odległy od swego stworzenia, ale jak król na swoim tronie panuje nad wszystkim z mocą i sprawiedliwością. Akt podniesienia oczu można także postrzegać jako gest uwielbienia. Uznając, że Bóg jest ponad wszystko, psalmista wyraża ufność, że Pan jest na tyle potężny, aby interweniować w jego okolicznościach. To zaufanie jest niezbędne, ponieważ w chwilach niepokoju łatwo jest stracić nadzieję. Ale w tym miejscu psalmista uczy, że musimy zwracać się do Boga nawet wtedy, gdy otaczające nas sytuacje wydają się nie do pokonania.
Werset 2. Jak oczy sługi zwrócone są na ręce ich panów i oczy służebnicy na ręce jej pani, tak oczy nasze zwrócone są na Pana Boga naszego, aż do chwili, gdy On współczuje nam. Psalmista porównuje tutaj swoje oczekiwanie na miłosierdzie Boże do postawy sługi uważnego na ręce swego Pana. Ta metafora sugeruje całkowitą zależność i uległość. Sługa nie działa sam, lecz czeka na polecenia swego Pana. Podobnie psalmista wyznaje całkowite zaufanie Bogu, cierpliwie czekając na Jego miłosierdzie i interwencję. Ten obraz oczekującej służby także wywołuje pokorę. W tonie psalmu nie ma żadnych domniemań ani żądań. Istnieje jedynie całkowite poddanie się woli Bożej. Ten rodzaj zaufania jest głęboki, ponieważ zakłada, że nawet jeśli odpowiedź Boga wymaga czasu, psalmista i jego lud będą nadal cierpliwie czekać. Oczekiwanie nie jest łatwe, zwłaszcza w czasach cierpienia, ale to właśnie w tym czasie wiara się wyrafinuje. Werset 3. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się, bo jesteśmy pełni pogardy. Wołanie o miłosierdzie powtarza się, podkreślając intensywność potrzeby. Lud Boży jest przesycony pogardą, co sugeruje długotrwały stan upokorzenia i ucisku. Pogarda ta może pochodzić zarówno od wrogów zewnętrznych, jak i wewnętrznych prześladowców. Jednakże psalmista nie szuka zemsty, szuka miłosierdzia. Świadczy to o głębokim zaufaniu Bożemu charakterowi jako współczującemu i sprawiedliwemu. Werset ten ukazuje udrękę psalmisty i ludu Izraela, który czuje się pogrążony w pogardzie i hańbie. Zamiast jednak pozwolić, aby cierpienie doprowadziło ich do rozpaczy, zwracają się do Boga, wołając o Jego współczucie. Przypomina nam to, że w chwilach trudności musimy szukać miłosierdzia Boga, wiedząc, że tylko On może naprawdę przynieść ulgę. Werset 4. Dusza nasza napełniona jest szyderstwem aroganckich i pogardą aroganckich. Werset ten odzwierciedla uczucie ucisku opisane wcześniej, ale teraz bardziej szczegółowo. Pogarda pochodzi od tych, którzy są aroganccy i aroganccy. Określenia te sugerują, że wrogami Izraela są ludzie, którzy stawiają się ponad innymi. Mają zawyżone poczucie własnej wartości i patrzą z góry na tych, którzy są bardziej pokorni. Cierpienie ludu Bożego nie jest tylko fizyczne i materialne, ma także charakter emocjonalny i psychologiczny. Ta kpina z aroganta może być szczególnie bolesna, gdyż godzi w godność człowieka. Kiedy jesteśmy lekceważeni z powodu naszej wiary, wartości lub słabości, może to nas głęboko zranić. Psalmista uczy nas jednak, że nawet wtedy, gdy ktoś nas wyśmiewa i pogardza, musimy w dalszym ciągu szukać Boga. Widzi nasz ból i w swoim współczuciu wymierzy sprawiedliwość we właściwym czasie.
Psalm 123 z mocą przypomina o potrzebie pokory, cierpliwości i zaufania Bogu w trudnych chwilach. Zaprasza nas, abyśmy wznieśli oczy ku Panu i czekali na Jego miłosierdzie, nawet jeśli jesteśmy przesiąknięci pogardą i uciskiem. Psalmista uczy nas, że oczekiwanie na Boga nie jest daremne, gdyż Pan jest wierny i sprawiedliwy i będzie działał na korzyść tych, którzy Mu ufają. Ten psalm jest szczególnie istotny dla tych, którzy spotykają się z sytuacjami, w których czują się poniżani lub wyśmiewani ze względu na swoją wiarę lub wartości. Przypomina nam, że nawet gdy świat wokół nas wydaje się wrogi, możemy ufać, że Bóg widzi i słyszy nasze wołanie, a On w swoim nieskończonym miłosierdziu odpowie. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, w chwilach ucisku i pogardy wznosimy ku Tobie oczy, ufając w Twoje miłosierdzie i współczucie. Wiemy, że jesteś naszą ucieczką i że w swojej suwerenności będziesz nas wspierać. Daj nam cierpliwość w oczekiwaniu na Twoją odpowiedź i siłę do wytrwania w obliczu trudności. Niech nasza wiara pozostanie niezachwiana, nawet gdy spotykamy się z pogardą i kpiną ze strony aroganckich. Ufamy, że dosięgnie nas Twoje miłosierdzie i że wybawisz nas w swoim doskonałym czasie. W imię Jezusa. Amen. Jeśli spodobały Cię nasze refleksje, zasubskrybuj kanał i polub ten film, aby śledzić nasze codzienne refleksje.